Tak, do rzecznika. Dobry? Do, do prezesa.
Ale to, ale rzecznik miał zejść po nas.
Tak. Mhm.
Dzień dobry, Katarzyna Wróbel, ja jestem z biura rzecznika.
Dzień dobry, nowy ekran.
Jeszcze raz?
Nowy ekran z prasy.
A co to jest nowy ekran?
Portal.
Dzień dobry, ja jestem z biura rzecznika.
A rozmowa miała być z panem prezesem Jezierskim.
Dzień dobry. Ja jestem z biura rzecznika, bo słyszałam, że prosiliście Państwo. Pani nagrywa, czy nie?
Tak, nagrywam.
A czemu mi Pani nie powiedziała o tym?
Mówię, widać.
To proszę wyłączyć w takim razie.
A na jakiej podstawie?
Znaczy nie musimy, nie mamy prawa wyłączać.
Zakaz nagrywania?
Zakaz, tak? Coś będzie.
Proszę wyłączyć.
To znaczy? No, na jakiej podstawie?
Proszę wyłączyć. Prosiliście Państwo rozmowę z rzecznikiem.
Tak?
Rzecznik zaraz do Państwa przyjdzie.
Dobrze.
Będziecie nagrywać.
Tak, jest pani trzecią osobą, która nas o tym informuje. Czy możemy jakieś informacje konkretne, o której zejdzie? Chcieli rozmawiać z rzecznikiem. Myśmy nie chcieli rozmawiać z rzecznikiem, my chcieliśmy rozmawiać z panem prezesem. Także jakaś taka mylna wiadomość weszła.
Tak, ona poinformowała automatycznie, bo to jest, to jest y, przez rzecznika dalej, tak?
Mhm.
I ona poinformowała.
Rzecznik tak jest taką bramką do prezesa? Bo nie bardzo rozumiem ten układ tutaj.
No widocznie, widocznie tak. Jeszcze raz zadzwonię.
Okej.
Osoby z działu skarg mają upoważnienie od prezesa.
Nie to, że upoważnienie, bo to dotyczy również kierownika, szefa działu skarg, który nie dopełnił obowiązków.
Ja Państwu się wypowiem, a Pana zapraszamy do pokoju.
Ale czemu pan nam się chce wypowiadać? My przyszliśmy rejestrować tutaj sprawę pana Komóra.
No.
Ale to nie ma takiej możliwości.
Skargę do protokołu jest możliwość, bo artykuł dwieście dwadzieścia pięć Kodeksu Postępowania Administracyjnego takie prawo daje. Artykuł i artykuł pięćdziesiąty czwarty również do pozyskiwania informacji i przekazywania informacji.
W spotkaniu. Ja Państwu przekażę wszystkie informacje, które Państwa interesują.
Nie, nie, mnie chodzi, że przy składaniu skargi, którą będę składał do protokołu panu Jezierskiemu, żeby były...
Pan Jezierski dzisiaj nie ma możliwości z Panem spotkania. Jeden, jeden z panów z działu ma...
Umówił się przecież ze mną na dzień dzisiejszy. Nie z działu, tylko z panem Jezierskim miała być dzisiaj rozmowa.
Jeden z panów ma upoważnienie w imieniu pana Jezierskiego, może pana przekazać.
Nie ma upoważnienia, tylko miałem rozmawiać dzisiaj z panem Jezierskim, czyli znów konkretne oszustwo jest.
Jeden z panów ma upoważnienie, będzie z panem rozmawiał. Jest to w zgodzie z prawem.
Czyli nie jest to zgodne z prawem, bo tylko może miał być wiceprezes. Skoro nie było wiceprezesów, ja to od maja to toczę i umówione było z pracownikami wydziału, z kierownikiem wydziału, niejakim panem, już nie pamiętam z tego pan,
Dobrze, proszę pana.
już nie pamiętam nazwiska. W każdym bądź razie skarga była złożona na szefa Wydziału Skarg.
I też skarga miała być tego dotyczyć, a tu skarga miała dotyczyć najważniejszych kwestii w państwie. Nie chcieli się pracownicy Wydziału Skarg tego podjąć. Na piśmie mam napisane y, odpowiedzi, które nie mają żadnego związku z obowiązującym prawem i na ten temat z panem Jezierskim chciałem rozmawiać na temat pracowników, którzy tutaj nie dopełniają podstawowych obowiązków i nadużywają swoich uprawnień.
Rozumiem. Czy pan pozwoli?
Zresztą ostatnia rozmowa, która była, że nie mógł mnie przyjąć tydzień temu pan Jezierski, jak i nie mógł mnie przyjąć w sierpniu, mimo że byłem i nie było y, y, wiceministrów, powiedzieli na sto procent będzie z panem rozmowa umówiona na dwudziestego szóstego na godzinę piętnastą z panem Jackiem Jezierskim. Dlaczego się mnie oszukuje? Zdesperowanego człowieka doprowadza się do szału.
Czy pan, czy pan pozwoli, żebym coś powiedział?
Proszę bardzo, niech pan powie.
Czy pan nie będzie mi przerywał przez chociaż trzydzieści sekund?
Przez trzydzieści sekund na pewno panu nie przerwę.
Dobrze. To w imieniu pana prezesa Jezierskiego jest taki zwyczaj, zgodny z prawem, że pan prezes Jezierski upoważnia w swoim imieniu pracownika Najwyższej Izby Kontroli do przyjęć. I właśnie taki pracownik został upoważniony i bardzo chętnie pana przyjął.
Bardzo bym pana teraz poprosił podejść tutaj do tego filaru i proszę uprzejmie przeczytać, co tu jest napisane. Proszę przeczytać, co tu jest napisane. Lub upoważniony wiceprezes.
A także pracownik. Ustawa
Gdzie tak pisze, a także pracownik? Proszę mi pokazać.
ustaw, ustawie o Najwyższej Izbie Kontroli.
Nie, poświadcza pan nieprawdę, bo tu jest prawda napisana. Tu jest prawda napisana.
Nie, no to nie jest, to nie jest ustawa.
To jest ustawa. Kierownik komórki przyjmuje.
Dobrze. Proszę pana, chce pan się spotkać z pracownikiem?
Absolutnie nie, bo to nie ma sensu.
Dobrze, bardzo dziękuję.
Oszukano mnie i to pójdzie w eter na całą Polskę.
Dobrze. Niech pójdzie. Bardzo dobrze. Dziękuję panu bardzo. Ma pan możliwość spotkania się z pracownikiem, który jest upoważniony przez pana prezesa. Jest to zgodne z ustawą. Pan osobiście rezygnuje z tego spotkania.
Proszę pana, yy, pan Jezierski powiedział, że osobiście się ze mną spotka. Dlaczego tak się traktuje obywateli?
W zgodzie z prawem,
Dlaczego tak się traktuje obywateli?
w zgodzie z prawem prezes Jezierski ma prawo upoważnić pracownika, który pana przyjmie.
Właśnie pracownicy Wydziałów Skarg w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, u prokuratora generalnego doprowadzają ludzi do desperacji, że się podpalają. To jest wina urzędników, obrzydliwych, wstrętnych urzędników.
Ale, ale teraz upoważniony przez pana prezesa człowiek chce się z panem spotkać. Rozumiem, że pan rezygnuje.
Ja od maja przychodziłem tutaj, spotykałem się z ludźmi upoważnionymi przez pana prezesa, przekazywałem do protokołu swoje skargi i w końcu znów pracownicy Wydziału Skarg chcą być sędzią we własnej sprawie i Uważają, że mają prawo mnie przyjmowania.
Nie.
Ja dziś przyjechałem o godzinie piętnastej, przed piętnastą.
To jest zupełnie, to jest zupełnie inna sytuacja. Ten pracownik...
Żadna inna sytuacja, to jest kpina z obywatela.
Nie mogę, nie mogę mówić.
Kpina.
Niech mi pan daje chociaż trzydziestosekundowe możliwość.
W ogóle nie ma sensu, żeby się pan wypowiadał, bo jaki sens jest w tej chwili, jeżeli doprowadzono mnie do takiego stanu nerw.
Po to, żebyśmy, po to, żebyśmy byli w dialogu. E, dzisiaj jest, dzisiaj jest inna sytuacja.
To nie jest dialog. To jest po prostu chamstwo. Ja nazywam to krótko. Chamstwo, ignorancja.
Państwo widzą, że nie mogę się w ogóle wypowiedzieć.
Ignorancja. Że tak się traktuje obywatela.
Tak, no. Proszę pana, może pan jeszcze na mnie pokrzyczeć z godzinę, ale chciałby pan...
Nie, ja na pana nie krzyczę, tylko krzyczę na cały urząd. To dotyczy całego urzędu.
Dobrze, może pan jeszcze...
Najwyższej Izby Kontroli, która nie potrafi przyjąć skargi na ministrów, na szefów Kancelarii Sejmu, prezesa Rady Ministrów, Prokuratury Generalnej i nie chce się przyjąć, że Prokuratura Generalna i Naczelna Prokuratura Wojskowa nie dopełnia podstawowych obowiązków, że panuje przestępczość zorganizowana w tych organach.
Ależ potrafię.
I daje mi się jakiegoś pracownika, pracownika,
To jest kontroler, upoważniony kontroler.
to jest kontroler, który po prostu powinien najpierw, powinna sprawa być przedstawiona panu prezesowi i dopiero pan prezes powinien uruchomić wszystkie swoje komórki w Najwyższej Izbie Kontroli, bo do tej pory ci przedstawiciele komórki skargowej nie byli w stanie przyjąć ode mnie skargi na piśmie, bo mówili, to będzie długo trwało składanie przez pana skargi do protokołu.
Czy pan pozwoli... Czy pan pozwoli, że coś powiem?
Proszę uprzejmie.
Dobrze, trzydzieści sekund. Umawiamy się. Otóż do Najwyższej Izby Kontroli rocznie trafia kilka tysięcy skarg. Gdyby każdy skarżący chciał się spotkać z prezesem, prezes nic innego by nie robił, a przyjmował skarżących. W związku z tym ma szansę upoważnić pracownika. Po to ustawodawca mu dał tę szansę. To jest ustawowe prawo. Upoważnił pracownika. Dzisiaj pan jest w innej sytuacji, bo to jest upoważniony pracownik, który w imieniu prezesa przyjmuje od pana skargę. Jest to no, tak oczywiste, że powinien pan skorzystać teraz i złożyć tę skargę.
Panie rzeczniku, zaraz panu udzielę odpowiedzi w tym temacie. Otóż tylu upoważnionych pracowników, co jest w kancelariach Sejmu, premiera, prezydenta, którzy przyjmują skargi, spisywane są protokoły, a później ta sprawa jest nietuzinkowa, bo jestem jedynym obywatelem, który wystąpił o to, że trzeba ścigać wszystkich sędziów Sądu Najwyższego, którzy trzeciego sierpnia wydali uchwałę dotkniętą wadą nieważności i do dzisiaj urzęduje nielegalny prezydent.
Ale gdyby, gdyby pan prezydent się spotykał z każdym skarżącym, to przecież byłoby to niemożliwe.
Staram się dobijać tutaj, do tego urzędu, żeby podjąć określone kroki i teraz pan prezes robi spychologię na urzędnika, który chce ode mnie przyjmować te sprawy.
Czy... Czy... Dobrze, teraz moje trzydzieści sekund. Znając ustawę o N I K-u zapewne pan wie, że Najwyższa Izba Kontroli nie może, nie może, powtarzam, kontrolować sądów w zakresie ich orzeczeń. Najwyższa Izba Kontroli nie ma uprawnień do kontrolowania sądów w zakresie ich orzeczeń. W związku z tym pana skarga najprawdopodobniej, najprawdopodobniej, jeśli tego dotyczy, o czym pan mówił, jest bezprzedmiotowa.
Ja w ogóle nie mówiłem o tym, że pan prezes ma się zająć kontrolą działalności sądu, tylko ma się zająć działalnością administracyjną pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, który nie potrafi i nie wie, jak załatwia się skargi obywateli.
Przed chwilą pan mówił.
I skargi były złożone do pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, który podpisał się jako Stanisław Dąbrowski. W związku z tym z panem Jezierskim chciałem również na ten temat rozmawiać.
Teraz moje trzydzieści sekund. Rozumiem, że jednak skarga dotyczyła wyroku Sądu Najwyższego, o którym pan mówił, wyroku w sprawie ważności wyborów. Najwyższa Izba Kontroli nie ma żadnych uprawnień do kontrolowania wyroku Sądu Najwyższego. Po-, podkreślam to jeszcze raz dla jasności.
Jest to nieprawda. Ja nie chcę, żeby y, y, N I K kontrolował decyzje sądowe, tylko mi chodzi, żeby kontrolował, jak załatwiane są skargi i wnioski obywateli w trybie administracyjnym przez administrację Sądu Najwyższego. Czy takich rzeczy pan nie rozumie?
Rozumiem, to złóż. Rozumiem, to złóżmy to. Proszę bardzo, pracownik przyjmie od pana tę skargę. No, proszę bardzo, no przecież.
Ja chciałem osobiście to zrobić, bo sprawa jest nietuzinkowa i oszukano mnie, że przyjmie mnie dzisiaj pan Jezierski.
Proszę pana, ale do, dokument zostanie przekazany niezwłocznie panu prezesowi. Proszę złożyć tę skargę. Zachęcam pana do złożenia.
Dobrze, czyli zrobimy, złożymy tą oficjalną skargę, ale jak zostałem potraktowany jako obywatel grzecznie, to się dopowiadam, to pan nie wie, co się we mnie burzy?
No jasne. No jak, no bardzo grzecznie, no ale, no ale proszę pana,
Jeżeli ja od czterdziestu lat walczę o praworządność w tym kraju i tak jestem w urzędach traktowany?
panie, panie są tutaj świadkami, że cały czas jestem w stosunku, że jestem w stosunku do pana fair, że jestem w stosunku do pana grzeczny.
Są świadkami, że byłem z panem Jezierskim umówiony osobiście. Osobiście. Zamatoczo, zamataczono, zamataczono i taką woltę, jaką odstawiono znów ze mną tutaj, że nie spotyka się szef komórki, tylko znów Pracownik to przyjmuje w godzinach służbowych w Wydziale Skarg, natomiast prezes przyjmuje w tym dniu i o tej godzinie.
Dobrze. Proszę.
I to jest świętość, powinna być w każdym urzędzie. Niech pan pójdzie do Ministerstwa Sprawiedliwości, do Prokuratury Generalnej i niech pan znajdzie taką tabliczkę. To jest też skarga na wszystkich tych ministrów, którzy lekceważą i za śmieci mają obywateli.
Zapraszam pana, nie mamy pana w, za takiego, jakiego pan sam siebie określa, tylko zapraszam pana do złożenia. Proszę bardzo.
No, czyli doszło do tego, że łaskę mi się robi, że obywatel od maja może złożyć skargę do protokołu i łaskawie urzędnicy przyjmą skargę, a przez tyle miesięcy działał i działa nadal nielegalny prezydent.
O, proszę pana. Niech pan złoży skargę. Bardzo proszę. Ja będę. Przy, niech pan nie wejdzie.
Nie wiem, kto to znów doradca prawny. Sami doradcy prawni pisze skargę do prezesa i znów mam odpowiedź od doradcy prawnego.
Dobrze, proszę pana, wykonujmy czynności. Dobrze.
Kto to, co to jest za odpowiedź na skargę do rąk własnych kierowaną do pana Jezierskiego?
Wykonujmy czynności, nie komentujemy.
Zacznijmy od tego.
To jest zgodna z prawem odpowiedź.
To jest kpina. Kto to jest? Czy to jest podwładna pana y, szefa Wydziału Skarg?
Proszę pana, to jest zgodne, zgodne z prawem.
To jest podwładna? No to dziękuję uprzejmie, skoro skargę składałem na szefa tego wydziału.
Dobrze, proszę złożyć skargę. Tak.
W związku z tym na podstawie paragrafu, paragraf pięć rozporządzenia prezesa Rady Ministrów składam skargę do protokołu, która będzie dotyczyła najważniejszych organów w państwie, które nie dopełniają swoich obowiązków, czyli działają wbrew legalizmowi i działają wbrew y, rzetelności i po prostu cel działania tych organów jest skierowany nie na to, na co być powinien. I w związku z tym uprzejmie proszę o sporządzenie protokołu na piśmie <clears throat> mojej skargi.
No, już zanotujmy tak. Pana skargę.
Zaraz zobaczę, gdzie jest.
Troszkę za mały jest stół, bo przydałby się większy stół, ponieważ bym sobie swobodnie mógł rozłożyć dokumenty, aby składnie był ten protokół napisany.
Proszę najważniejsze przekazać. Ja przekażę, panowie też przekażą. Pan ma upoważnienie, proszę spojrzeć od pana prezesa, zgodne z ustawą, tak.
A, czyli to jest upoważnienie, tak? Prosiłbym o kserokopię tego upoważnienia.
Dobrze, zaraz zrobimy. Zrobimy, proszę sobie siedzieć, ja tam dam sekretarzowi.
No, na końcu. Czy to jest podpis? To jest prezesa Jezierskiego, tak?
Prezesa Jezierskiego, tak.
Dobrze.
Także osobiście pańska skarga zostanie przekazana, jest to zgodne z ustawą. Całe działanie jest w pełni legalne.
Także tu już w związku, w związku z tą skargą, z dwudziestego, odpowiedzią na moją skargę z dwudziestego pierwszego września, dwudziestego pierwszego września już składam zarzut, że naruszony został artykuł dwieście trzydzieści jeden i dwieście trzydzieści dwa paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Administracyjnego, który zabrania, aby organ, do którego jest skierowana skarga, przekazywał do organu, którego skarga dotyczy. Jest to już na samym wstępie poważne naruszenie Kodeksu Postępowania Administracyjnego.
Dobrze, przejdźmy do tej właściwej skargi, tej, która...
Tak, tylko do właściwą skargę musi być protokół. Skoro Państwo już byli przygotowani, to protokół powinien być przygotowany, powinny być wpisane moje dane.
No, proszę bardzo, taki, taki i tutaj jest.
Dobrze.
Będzie pan pisał, tak? Ja tak niewyraźnie piszę.
Nie, nie, ja nie, ja, ja.
Ja będę pisał, proszę mi dać długopis, tak, już.
A jeśli tak, bo ja
Proszę dać długopis. Macie panowie?
A co prywatnie, bo przerwałem panu.
Pan startuje w jakichś wyborach teraz, słyszałem?
Proszę pana, akurat sprawa jest na czasie, bo dotyczy tego, że jako kandydata na posła już pozbawiono mnie biernego prawa wyborczego, ponieważ głównie moja lista nie została zarejestrowana, gdzie pierwszy na liście był pan Korwin-Mikke, a ja jako Janusz Komór byłem dwudziesty pierwszy, czyli y, chyba ostatni byłem na tej liście. I do dnia dzisiejszego lista nie jest y, zarejestrowana, mimo że powinna być zarejestrowana, już na tym etapie mamy nieważność wyborów parlamentarnych i ktoś ponosi za to odpowiedzialność, a ponieważ to jest niezwykle ważna sprawa, dlatego prezes Jezierski powinien w pierwszej kolejności O tym wiedzieć, bo to jest, y, godzi w interes ogólnospołeczny, gdyż ponowne wybory będą kosztować około sto milionów złotych. Ktoś za to poniesie odpowiedzialność. I dzisiaj zostałem zlekceważony w tym temacie.
A to dotyczy orzeczenia Sądu Najwyższego. Znowu wracamy do tego samego.
Dobrze, wracamy do tego samego, tylko teraz organ administracji publicznej, jaka jest Państwowa Komisja Wyborcza, nie dopełnił obowiązku służbowego, bowiem skoro wpłynęło zaświad-, zawia-, wniosek w trybie administracyjnym, w związku z tym obowiązkiem P K W było wydać uchwałę, wydać zaświadczenie, a jeżeli się zaświadczenia nie wydaje, to obowiązkiem było wydać uchwałę odmowną wydania zaświadczenia. A jeśli pan dobrze zna prawo, to zaświadczenie zgodnie z artykułem dwieście siedemnaście paragraf trzy Kodeksu Postępowania Administracyjnego wydaje się w terminie siedmiu dni. Co czyni P K W? Popełnia przestępstwo i w związku z tym, ponieważ pan mówi, że to sprawy sądowe, to złożyłem zawiadomienie do prokuratury o popełnieniu przestępstwa przez całą komisję, Państwową Komisję Wyborczą.
Pan jest emerytem, czy pan pracuje gdzieś?
Ja jestem emerytem i jednocześnie biznesmenem, dorabiającym emerytem do lichej emerytury.
Mhm. Który dzisiaj jest?